Dzień dobry, dzień dobry w przepiękne... Co dzisiaj mamy? Środę. Chyba środę, nie? Dzień dobry w środę. Dzisiaj taki temat, który myślę, że jest mocno uniwersalny dla każdego i każdy jest w stanie wyciągnąć z niego dla siebie wnioski, czyli projektowanie swojego życia, jak zostać architektem swojego życia i z jakiego powodu warto to zrobić. Przejdę przez kilka wątków, które myślę mogą Ci otworzyć, uświadomić sobie pewne aspekty, o których być może nie myślałaś, nie zastanawiałaś się, nie myślałeś, nie zastanawiałaś się, a które są dosyć istotne. Tak słowem delikatnego wstępu, bo, bo, bo zawsze potrzeba kilku sekund, aż sygnał dotrze do internetów, więc dajcie znać, jak jesteście, to zawsze można podbijanie, dzień dobry, cześć, gdzie jesteś, czy kawa, czy herbata, cokolwiek, to wpływa dobrze na, na algorytmy. O czym dzisiaj i co chcę Ci dzisiaj powiedzieć i czym Cię chcę zainspirować. W momencie, w którym, cześć, cześć, cześć dziewczyny, cześć maminka, w momencie, w którym, a w ogóle, ja się jak zwykle mi fruwa wszędzie. Dzień dobry TikToku, dzień dobry Instagramie, dzień dobry YouTubie z odtworzenia, bo do, na YouTube wrzucam z odtworzenia już nagrania. W momencie, w którym dobrze poukładasz sobie, wczoraj mówiłam o tym, że manifestujemy nawet gdy, gdy chcemy, gdy nie chcemy, czy nam się to podoba, czy nam się nie podoba. Dzisiaj Ci zrobię takie odniesienie i metaforę do tego, tak jakbyśmy byli w grze. I mm, ja nie wiem, teraz pewnie jest dużo takich gier, w których można projektować swoje życie, ale jakbyśmy byli kiedyś, to pamiętam, były Simsy, nigdy nie grałam w tego typu gry, ale czy chłopcy w Minecraftach tak coś tam robili, czyli na Iwo w grach samochodowych, on tam kupuje kolejne domy, kolejne samochody, kolejne różne takie rzeczy. I wyobraź sobie, że twoje życie to jest właśnie coś takiego, że dostaniesz to, co sobie zaprojektujesz. Czyli, że my w naszej codzienności, naszymi myślami, naszymi planami, tym, w jaki sposób funkcjonujemy, tak jakbyśmy świadomie lub nieświadomie, z kontrolą lub bez kontroli, projektowali swoje życie. Czyli, że twoje myśli, wszystko, co robisz w codzienności, to jest układanie klocków twojej rzeczywistości. I jak kojarzysz te typu, tego typu gry, typu Simsy, nie Simsy i tak dalej, to ty masz tam pełną swobodę. Czyli wyobraź sobie, że twoja gra, w której grasz, twoja gra życie, to jest taka gra, która ma nieograniczoną ilość opcji. Tam nie masz ograniczenia co do miejsca na świecie, co do wielkości domu, co do twojego wyglądu masz pewne ograniczenia. To znaczy możesz się podrasowywać w ramach swoich parametrów, ale nie możesz siebie zmieniać w, roz- w rozumieniu tego, że jeżeli ja jestem brunetką metr siedemdziesiąt, to nie mogę sobie zmienić swojego awatara na blondynkę metr sześćdziesiąt pięć, tak? Tylko mogę się ewentualnie przefarbować, ale metr siedemdziesiąt nie skrócę się albo nie wydłużę. O to chodzi. Mogę zmienić swoją figurę, ale nie zmienię typu budowy ciała. Czyli masz pewne ograniczenia w swojej grze, ale cała reszta jest pełną swobodą.
Nie masz swobody wyboru, jak, w jakim wieku jesteś, masz swobodę co do wyboru do swojej kondycji. Nie masz mm, swobody wyboru koloru twoich oczu, możesz kupić sobie szkła kontaktowe. Nie możesz zmienić sobie gałek ocznych, możesz zmienić sobie szkła kontaktowe. I cała reszta. Nie masz wpływu na pewne parametry urodzeniowe, że urodziłaś, urodziłeś się w danym kraju, ale masz wpływ na to, gdzie ostatecznie będziesz mieszkać, jak będzie wyglądało twoje życie, z kim będziesz, gdzie będziesz, jak będziesz żyć, jak będzie wyglądał twój zawód, jak będzie wyglądała twoja rodzina, twoja codzienność i tak dalej. I tak naprawdę nasze życie my faktycznie jesteśmy w stanie zaprojektować bardzo, ale to bardzo dokładnie. Tylko wielkim problemem, który jest, dlaczego ludzie nie osiągają tego, to co chcą osiągnąć, dlaczego nie mają takiego życia wymarzonego i takiego poczucia, że mają to takie życie, jak chcą mieć, bo bardzo często nie są świadomi po pierwsze tego, czego chcą tak naprawdę, po drugie, nawet jak są świadomi, to, to nie mają planu na to, jak to osiągnąć, czyli jest to iluzja, a nie wizja. Jest to iluzja. Czym się różni iluzja od wizji? Tym, że wizja z planem to jest plan na przyszłość, to jest jakby rzeczywistość, której możemy dotrzeć. Iluzja to jest to, że ktoś siedzi na kanapie, ogląda seriale i mówi: będę milionerem, jestem milionerem, nie wiem, mam szczęśliwy związek, mam super figurę, mam świetną kondycję i tak dalej. To jest iluzja, nie? Czyli jak nie robimy pewnych rzeczy, które mają nas tam zaprowadzić, tylko zamykamy oczy i wydaje nam się, że to się samo wydarzy, to to jest bycie w iluzji. A chodzi o to, żeby być w wizji i w działaniu, a nie w iluzji. I teraz w momencie, w którym, czyli co może się wydarzyć, że nie mamy naszego życia bardziej? Po pierwsze, nie wiemy, czego chcemy. Po drugie, jak wiemy, czego chcemy, nie mamy na to planu i nie działamy, tylko, mm, tylko jesteśmy w, mm, jesteśmy w iluzji. A po trzecie, nie nauczyliśmy się poukładać siebie ze sobą w taki sposób, że mimo wszystko porównujemy się z innymi. Co mam na myśli? Bardzo częstym problemem jest to, że nawet część ludzi ma swoją wizję siebie, wizję przyszłości, wizję, wizję tego wymarzonego życia, ale cały czas nie ma zbudowanego poczucia własnej wartości na tym poziomie, że ogląda się na boki i porównuje się do innych. Przykład taki. Bardzo wielu osób bogatych jakby zapytać, czy są bogate, czują się bogate, czy są szczęśliwe, to wcale nie odpowiedzą, że tak. Dlaczego? Bo mówią, okej, no, no niby zapytamy milionera, czy, czy, czy jesteś szczęśliwy, że jesteś taki bogaty, a ktoś powie, nie, no wiesz, no, no ale wcale nie jestem bogaty, wcale nie jestem bogata, bo nie mam odrzutowca. Nie? Czyli widzisz kogoś, kto ma miliony, kto żyje przez duże Z i myślisz sobie, ja, życie marzeń, a ta osoba mówi, no ale ja nie mam odrzutowca. Zapytasz gościa czy kobietę z odrzutowcem, a, a ona powie, no tak, no niby mam odrzutowiec, ale zawsze się czuję biedna, jak, jak jestem na lotnisku, bo mój jest sześcioosobowy, a te, co stoją obok, są większe. Nie? Rozumiesz? Jeżeli nie pozbędziemy się porównywania do innych, to zawsze będzie ktoś, kto ma więcej, kto jest bardziej, kto to ma takie parametry, które zawsze będziemy wyglądali bla-, blado, nie? Bo jak staniemy koło kogoś, to zawsze możemy wyglądać dobrze lub niedobrze. Natomiast to nie chodzi o to, żeby przeglądać się w oczach innych, żeby porównywać się do innych. Jak chcemy zbudować szczęśliwe życie, to oprócz tego, że wiemy, dokąd dążymy, że mamy dobry plan, że idziemy tym planem, to musimy bardzo mocno się poukładać siebie ze sobą. Bo inaczej, za każdym razem, na końcu tej drogi, przy jak osiągniemy ten cel, i tak będziemy czuć pustkę, i tak będziemy czuć mm, e, e, brak dostatku, i tak będziemy czuli, że czegoś nam brakuje. Przykład z mojego podwórka. Ja pamiętam mnóstwo takich rozmów, gdzie rozmawiałam czy z moimi kolegami, czy sama ze sobą. Dla nas w pewnym momencie dobry samochód i zmienianie samochodu na jeszcze lepszy stało się radością na chwilę. To znaczy, jak się przesiadasz z dobrego samochodu na inny dobry samochód albo na jeszcze lepszy samochód, to cieszy cię on bardzo krótko, dlatego że już przywykasz. I tak samo jest ze wszystkim innym. I ta umiejętność cieszenia się z tego, co się ma, i ta umiejętność celebrowania różnych rzeczy, a jednocześnie świadomość, po co nam to wszystko jest, jest kluczem do szczęśliwego życia, nie? Czyli nie samo posiadanie, a jakby świadomość, jak zaprojektować to życie moje, żeby ono faktycznie mi dawało szczęście, co mi da szczęście, co mi nie da szczęścia, a później skupienie się na sobie i nie oglądanie się na boki. I dla przykładu, jak rozmawiam wiele razy z osobami w biznesie i rozmawiamy o tym, kto ma jakie cele, no bo mają swoje zespoły, ja się cały czas tym zajmuję, że pomagam innym osiągać ich cele. I teraz w momencie, w którym ktoś przychodzi do mnie, do biznesu i mówi: Dominika, chcę z tobą zarabiać, chcę, naucz mnie zarabiać, pomóż mi to osiągnąć. I ja pytam, ile potrzebujesz pieniędzy, to ja nigdy nie pytam przez pryzmat sama kwota, tylko po co ci są te pieniądze, czyli jakie jest twoje po co, dokąd ty idziesz. I każda z nas, każdy z nas, projektując to swoje życie w tej grze, jak sobie wymyślamy, czego chcemy, to ważne jest, żeby znać odpowiedzi na pytanie, co i po co. Bo potem może się okazać, że no okej, no wymyśliłam sobie dom a czterysta metrów z widokiem na ocean, ale po co mi te trzysta, czterysta metrów? Dlaczego akurat czterysta, a nie dwieście albo nie sześćset? Dlaczego pięć pokoi, a nie trzy albo sześć? Nie? To wszystko jest bardzo ważne, bo jak się naoglądamy różnych rzeczy w mediach, to potem nam się może wydawać, że my tego chcemy, ale jak nie umiemy zadawać sobie pytań do siebie, czego chcę, bo faktycznie chcę, a czego chcę, bo jakby social media i inne media, których niby wydaje mi się, że sama sobie wybieram, co oglądam, a tak naprawdę moje wcześniejsze wybory determinują to, co mi podpowiadają później social media i tak dalej, determinują moje chcę.
To, co mi się wydaje, że będzie dla mnie dobre. Więc ta umiejętność zadania sobie pytania, co faktycznie da mi szczęście, co faktycznie jest tym moim życiem bardziej, co faktycznie powinno być moim celem mojego dążenia, to jest klucz do tego, żeby później nie siedzieć z tą pustką, jak się to osiądzie, jak się to osiągnie, żeby nie siedzieć z tym porównywaniem, no niby mam fajny dom, ale oni mają większe, nie? Oni mają lepsze, oni mają coś tam, nie? No albo niby no fajny dom, ale po co mi taki duży? Tylko kłopot, bo muszę płacić za ogrodników, za sprzątaczki, za coś, albo harować sama na ten, nie? Czyli ta umiejętność zadania sobie pytania, po co mi to, jaki ma być efekt, co ja chcę dzięki temu osiągnąć, co to znaczy dla mnie, to jest niezwykle istotne, bo wtedy, jak zaczynamy to projektować i, i sobie wkładamy w tej grze naszej, czyli tą naszą rzeczywistość i sobie ją malujemy w głowie, no to trzeba ją właśnie właściwie namalować. Czyli popatrz, chcesz osiągnąć swoje życie bardziej, musisz wiedzieć, czego chcesz. Jeżeli czujesz się w braku, to nie osiągniesz swojego życia bardziej, bo wszechświat będzie ci dawał tylko to, co czujesz, że już masz. Jeżeli będziesz cały czas w potrzebie, w tej, w tej wersji needy, to będziesz wiecznie w potrzebie, w wersji needy, wiecznie w, w braku i w niedostatku, a nie w dostatku. Więc umiejętność wrzucenia się w to poczucie, że jestem już jak gdyby, jest niezwykle istotna. Natomiast jak nauczyć się, żeby być w tej wersji jestem już jak gdyby, jak jeszcze nie wiem, czego ja w ogóle chcę. Czyli fundamentem absolutnie ustawiania, sterowania nad swoim życiem, ustawienia sobie dobrego życia, ustawienia sobie właściwie wizji mojego życia na zasadzie namaluj, wytnij i żeby wszechświat to spełnił, żeby złożyć dobre zamówienie, żeby zacząć, zacząć faktycznie nie w iluzji, a w wizji dążyć do tego swojego życia, żeby ono faktycznie się zmanifestowało w tej rzeczywistości trzy D, no to my musimy bardzo mocno wiedzieć, czego chcemy, co to ma być. I to są te pytania, które zadajemy sobie do serducha, które trzeba wyobrazić sobie, jak to zrobić. Siąść sobie i wyobrazić sobie, zacząć sobie wyobrażać różne scenariusze. Tak jakbyś była, tak jakbyś był w, w filmie. A i mm, tak jakbyś chciała teraz, tak jakbyś chciał poprzeskakiwać pomiędzy różnymi salami kinowymi albo siedząc na kanapie pomiędzy filmami w net, na Netflixie, nie? Wyobraź sobie, że teraz twoje zadanie jest takie, żeby siąść sobie i pooglądać różne wersje filmu z tobą w roli głównej. To jest twoje zadanie. Napisać sobie ileś tam scenariuszy w głowie, zamknąć oczy i sobie wyobrazić siebie w tym scenariuszu. Co mam na myśli? Kiedyś rozmawiałam z taką osobą, która miała wielkie marzenie, żeby żyć w L A. Nie?
I, mm, i, i nawet spełniła to marzenie. I potem jak spełniła to marzenie, to nagle się okazało, że L A to nie jest takie L A, jak to widzimy na fragmentach filmów. Tam są korki, tam jest drogo, tam jest średnio bezpiecznie, tam są miejsca, które są piękne, ale jest też bardzo dużo shady miejsc. No, mnóstwo jakby takich różnych parametrów. Nowy Jork, miasto marzenie dla wielu osób. A życie w ten sposób. No super, ktoś się naogląda Suitsa, pomyśli sobie, ale mega, jak te pięknie kobiety wyglądają, jakie mają sukienki. Oni w ogóle nie myślą o pieniądzach na poziomie własnych wynagrodzeń, bo mają tyle forsy, ale ciągle są w stresie, pracują od rana do wieczora i tak dalej, nie? Czyli czy ja chcę być prawnikiem w wielkiej firmie, w wielkim mieście, czy jestem świadoma tego, jakie to ma pew-, jakie to ma konsekwencje? Czego ja chcę? Chcę mieć duży dom na wsi? Spoko, ale co to znaczy duży? I jak ja wtedy będę funkcjonować? Siąść i zamknąć oczy i wyobrazić sobie w tym dużym domu na wsi, jak zabrakło mi cukru, jak słodzę, nie wiem, albo mąki, to co ja wtedy robię? No muszę jechać, muszę się nauczyć planować, muszę robić wie-, zakupy wcześniej. Czy mi ktoś dostarczy? No nie dostarczy mi. Czy ja na dłuższą metę się cieszę? Była kiedyś też taka, być może kojarzycie, była kiedyś taka bardzo fajna anegdota, gdzie, gdzie koleś właśnie mówił, no jestem tam na wsi, pierwszy dzień, ale super, pada śnieg, ale jest pięknie. Drugi dzień pada śnieg, ale jest pięknie. Trzeci dzień, a nie mogę się wykopać ze śniegu, nie? Czwarty dzień, a nadal, nadal leci z nieba to białe gówno, nie? I um, to jest jeden z takich elementów. Jak chcemy osiągnąć w życiu coś konkretnego, to musimy mieć konkretną wizję co. Ale żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, czy to jest to konkretne moje życie, które ja faktycznie chcę, czy to jest to konkretne miejsce, do którego ja chcę dążyć, to trzeba siąść sobie i zastanowić się nad sobą w tych okolicznościach. Co robię, z kim jestem, jak się czuję, jak jest taka pora roku, taka pora roku, taka pora roku, naprawdę odrobić pracę domową, siąść nad tym filmem własnej siebie, nie na pięć minut, tylko wyobrazić sobie siebie w tych wszystkich okolicznościach i zmienić sobie później scenariusz. Dobra, w te, tu jestem taką aktorką w takim filmie, to jak się z tym czuję, a teraz jestem inna, nie? No to jestem, jestem gdzie indziej. I jak to jest teraz, nie? I to może dotyczyć tego, co mamy. To może dotyczyć tego, czym jesteśmy. My często sobie tak w związkach wymyślamy, nie? Że chcemy, nie wiem, dziewczyny, że chcą takich Adonisów, mężczyźni, że chcą takie, a nie inne kobiety, a nie wiem, przedsiębiorcze albo nieprzedsiębiorcze, poradne albo nieporadne. No można sobie gdzieś nazwać te wszystkie parametry i później się zastanowić, nie? No i tak sobie posiedzieć i pomyśleć, no okej, no chcę takiego alfę, ale czy będę go umiała słuchać? Czy faktycznie będę chciała? Czy będzie takim Adonisem i Czy będę umiała czuć się spokojna, jak go nie będzie tydzień w domu, że tam nie, nie zasypują go inne kobiety i nie pukają mu do drzwi hotelowych, bo, bo faktycznie później jest tak, że to nieraz facet naprawdę musi mieć duże umiejętności odmawiania, bo, bo dziewczyny potrafią być bardzo nachalne w różnych, w różnych pułapkach, jakie zastawiają na mężczyzn i tak dalej. Czy ja tego chcę? Czy to jest najważniejsze? Czy to, jak wygląda mój partner, to jest naprawdę najważniejsze? Czy może ważniejsze jest dla mnie to, żeby on był, nie wiem, wysportowany, bo ja chcę z nim uprawiać sporty. Chcę, żeby dbał o zdrowie, bo ja chcę, żeby mnie wspierał w moim dbaniu o zdrowie. I nie jest dla mnie istotne, żeby miał sześciopaka. Jest istotne dla mnie to, żeby dbał o zdrowie, żeby nie palił, nie pił, żeby zdrowo się odżywiał, bo to nie jest po to, żeby tak było. To jest po to, żeby mnie wspierał w moim stylu życia, żebyśmy w jednym domu nie mieli dwóch obiadów i żeby mnie nie kusiło na różne głupoty, bo on je e, niezdrowo, ale kusząco, a ja chcę jeść zdrowo, bo chcę być zdrowa. I że nie chcę na przykład, żeby mój partner, moja partnerka chorowała, żeby była zasapana, zmęczona, z bolącymi stawami i wszystkimi innymi jakby parametrami otyłości, nie? Czyli nie chcę, żeby mój partner, moja partnerka była fit, dlatego żeby była fit, bo jestem po prostu skupiona na tym, jak ludzie oglądają, tylko mam pewne parametry, które sprawią, że ja sama też dzięki temu będę w dobrej kondycji, że mnie samej będzie łatwiej siebie trzymać w dyscyplinie tego, co jest zdrowe i dobre dla mojego ciała, nie? Podobnie w rozwoju osobistym, podobnie w dążeniu do, do, do pieniędzy i tak dalej. Ja wiem, że nieraz o kobietach przedsiębiorczych mówi się, że, że one później nie chcą mieć, patrzą na, na, na ten i nie chcą mieć biednych facetów, bo są takie wyrachowane i materialistki. To jest kurwa, prawda. To tylko mówią osoby, które nie wiedzą, o czym mówią. Jaki jest podstawowy parametr, dlaczego kobieta z pieniędzmi chce mieć faceta z pieniędzmi? Bardzo prosty, bo większość mężczyzn, bo, bo my chcemy żyć na danym standardzie, tak powiem, nie? Czyli jak masz pieniądze, to chcesz żyć na danym standardzie, chcesz jeździć na dane wakacje, żyć na danym poziomie, nie wiem, wynajmu albo posiadania nieruchomości, ubierać się w dany sposób, chodzić do restauracji i tak dalej, i tak dalej. Masz pewne parametry jakości życia. I co się dzieje w momencie, w którym kobieta, która ma pewne standardy i zarabia sama dużo pieniędzy, e, chciałaby spotykać się nawet z mężczyzną, który bardzo jej odpowiada pod wieloma względami, ale nie ma wystarczająco dużo pieniędzy, żeby nadążyć. Musi albo A, obniżyć się do jego standardów, tańszych restauracji, tańszych miejsc, miejsc wszystkiego, tak? Bo, um, bo, um, bo, bo on tego nie ma, albo B, płacić za niego, co też może być opcją, natomiast w większości wypadków mężczyzna tego nie przeżyje emocjonalnie. Jego ego to zmiażdży. Ja znam bardzo niewielu mężczyzn, którzy dobrze się z tym czują, jak ich kobieta zarabia dużo więcej i faktycznie ich utrzymuje. Bardzo niewielu mężczyzn. Większość ego to zmiażdży, absolutnie. Czyli taki związek i tak nie przetrwa próby czasu, nie?
Więc albo kobieta by musiała obniżyć swoje standardy, albo mm, zmierzyć się z tym, bo nawet jak kobieta nie ma z tym problemu i jakby to, to nie jest wyzwanie dla niej, to bardzo często dla mężczyzny jest wyzwanie. Dlaczego w drugą stronę to działa? Bo my jako kobiety jesteśmy w stanie czuć się obdarowywane i nam to nie przeszkadza, nam to nie miażdży ego, jak, jak mężczyzna zarabia więcej, ale mężczyznom bardzo często miażdży to ego. Więc panowie, jak my jako kobiety chcemy mieć mężczyzn, którzy dobrze zarabiają, to nie ma w tym nici materializmu, w tym jest czysty realizm świadomości, jak, jak funkcjonuje świat i jak, jak to później się przekłada na relacje. Nie? Więc takie rzeczy różne trzeba sobie uświadomić, więc jak chcesz mieć własne pieniądze albo masz swoje pieniądze i manifestujesz, mm, manifestujesz swój dobry związek, to pomyśl o tym też, nie? Ja to często też mówię, przy, mm, jak pomagam zarabiać innym osobom. Mm, I bardzo często jak rozmawiam z dziewczynami, które są w fajnych, dobrych relacjach, związkach, ale mają mężczyzn, którzy nie mają aż tyle ambicji, nie mają tyle chęci, są bardziej ustatkowani w tym, co robią, to ja bardzo często mówię na zasadzie przemyśl, czy na pewno chcesz zarabiać dwadzieścia trzydzieści tysięcy, czy nie chcesz sobie ustabilizować sześciu i zostać na tym, poukładać sobie parametry, żeby zarabiać stabilne sześć i, i na przykład odcinać z tego kupony i żyć fajnym życiem, ale nie przeginać z podkręcaniem zarobków. Dlaczego? Dlatego, że na pewnym etapie jest takie ryzyko, że twój partner za tym nie nadąży i się rozpadniecie. I pytanie, czy jesteś gotowa na to? Czy chcesz, czy jesteś gotowa na to, żeby ewentualnie pójść dalej i z miłością pożegnać się za wszystkie lata, które spędziliście razem i, i pójść dalej swoją drogą. Bo jak nie jesteś gotowa, to określ swoje cele tak, żeby dawało ci to satysfakcję, dawało ci to fajne życie, ale żeby nie było aż takim, taką dysproporcją. Jeżeli twój facet zarabia, czy mąż pięć, siedem, dziesięć, to zarabiaj nawet dziesięć do dwudziestu procent więcej od niego. I to jest jeszcze do przeżycia, to jest kwestia do poukładania się z nim, ale nie sto procent więcej, nie dwieście procent więcej, bo zanim zaczniesz to robić, to sprawdź, jak on się będzie z tym czuł. I pamiętaj, że deklaratywność, a realność, odpowiedz sobie na pytanie, jak ty się będziesz z tym czuć, nie? Więc to jest takie zawsze, zawsze odniesienie do tego, zawsze o tym mówię, zaczynaj z wizją końca. Czyli trzeba sobie przemyśleć bardzo mocno pewne rzeczy. A jeszcze raz podkreślę, dlaczego trzeba tak bardzo mocno przemyśleć sobie pewne rzeczy. Z tego powodu, że nie osiągniesz w życiu tego, czego chcesz, jeżeli nie będziesz mieć bardzo konkretnego planu na to, czego chcesz. Wszechświat ci po prostu tego nie dostarczy. Wszechświat jest jak kelner w restauracji. Ty nie możesz powiedzieć, a wiesz, no nakarm mnie, chcę coś zjeść, bo potem możesz dostać coś, co kelnerowi się wydaje, że jest smaczne, a ty powiesz, nie, ale ja to nie, to żeberek to nie, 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 nie. No ale powiedziałaś, nakarm mnie, nie, przynieś mi coś, co, coś pysznego. To przyniósł ci coś pysznego dla niego. Wszechświat potrzebuje od ciebie konkretną instrukcję, tak? Zupa borowikowa z z, z grzanką albo whatever, zupa borowikowa bez dodatków, tak, stek z brokułami na parze i, i tiramisu. Tak? Wszechświat potrzebuje od Ciebie konkretnego zamówienia. Jak ma wyglądać Twoje życie? Jak masz spędzać ten czas w Twoim życiu? Ile masz mieć pieniędzy, ale przede wszystkim po co masz mieć te pieniądze? Co sprawi, jak będziesz mieć te pieniądze na danym poziomie, to jak będziesz żyć? Gdzie będziesz mieszkać? Czemu w domu, który ma pięć sypialni, a nie trzy sypialnie albo siedem sypialni? Czemu w takim miejscu, a nie w innym? Czemu Ty chcesz mieć, nie wiem, a takie, taką, a nie inną pracę, taki, a nie inny czas, taki, a nie inny sposób spędzania tego czasu, pasję, zdrowie, wszystko. Jak to wszystko ma się przekładać na Twoją codzienność? I wtedy dopiero wszechświat Ci to dostarczy. Dlatego, że mm, to trzeba sobie uświadomić, ja często o tym mówię i będę o tym mówiła. Jak ktoś nie wierzy w manifestowanie, to sobie może nie wierzyć, to jest jak grawitacja. Czyli i tak dostaniesz w swoim życiu albo kłopoty, albo byle jakość, albo chaos, bo ciągle ty nie wiesz, czego chcesz i tak trochę zmieniasz, trochę tu, trochę tam, trochę siam. Ciągle będziesz jakby na energii wznoszącej, ale cały czas gdzieś jakby się kręcić w miejscu i nie będzie tego efektu, bo trzeba mieć absolutnie wcześniej konkretną, ale to konkretną, ale konkretną wizję tego, czego się chce, czyli siąść, zastanowić, wymyślić, a i wtedy doprecyzować, a jak już wymyślisz i sobie doprecyzujesz, to jest dużo metod na to. Ja tego uczę w kursie manifestowania bardzo. Uczę, jak wymyślać i uczę, jak, jak później się na tym skupiać, że można sobie pisać niebieskim długopisem to w odpowiedni sposób, odpowiedni, w odpowiednim czasie, odpowiednią ilość. Można sobie siedzieć, wizualizować, można chodzić w tej rzeczywistości jak gdyby, można sobie afirmować. No jest mnóstwo narzędzi, jak już później możemy lepiej urzeczywistniać tą naszą wizję, natomiast najpierw trzeba ją mieć. Co mam dla Ciebie, żeby Ci pomóc? Oczywiście wszystkie moje treści bezpłatne na wszystkich moich kanałach, masz Instagrama, masz YouTube'a, masz TikToka i tam zapraszam Cię, jest mnóstwo treści, chyba najwięcej treści jest na moim YouTubie, Dominika Matczak, jest on zresztą w, w bio jednego, drugiego kanału, to, to, to tam możesz zobaczyć. Mam też kursy na Suma Małych Kroków i tam jest cel, efekt, czyli stwórz siebie bardziej, to jest narzędzie, które pozwoli Ci doprecyzować, czego chcesz, dlatego że tam metaforycznie losując pewne karty możesz przepracować sobie ten temat, czy na pewno tego chcesz, albo czego chcesz i do czego Cię to wzywa. Fantastyczne narzędzia, które zostaną z Tobą już na całe życie. Mam dla Ciebie kurs pewności siebie, gdzie możesz przepracować sobie swoją odwagę tego, żeby faktycznie chcieć od życia więcej i uwierzyć, że to jest realne. I mam kurs manifestowania życia bardziej, gdzie mówię o tych technikach, w jaki sposób zmienić swój sposób myślenia, bo w Żeby to się zmieniło, żeby twój świat się zmienił, ty się musisz zmienić. Ty jesteś aktorką, ty jesteś aktorem w tym swoim życiu, jak w tym filmie. I żeby scenarzysta dał ci tą rolę, żeby wszechświat dał ci tą rolę w tym twoim wymarzonym scenariuszu, to ty musisz zacząć od siebie, musisz grać jak gdyby, musisz się, musisz się nauczyć pewnego sposobu myślenia i, i tego uczę w kursie Manif- Manifestuj Życie Bardziej. To wszystko jest w bio, możesz też napisać do mnie na priv, to wyślę ci linki. Mm. I wiem, że warto, bo są po prostu bardzo konkretne te narzędzia. A jak masz wymyślone życie bardziej, albo już sobie je wymyślisz, a brakuje ci pieniędzy na to, żeby, żeby je mm, zmaterializować, bo wiadomo, że pieniądze są po prostu niezbędnym elementem funkcjonowania w dzisiejszym świecie, to jeszcze zapraszam Cię do zarabiania ze mną, ponieważ mam bardzo, ale to bardzo skuteczne narzędzia i rozwiązania na to. Tyle na ten moment, albo nie wiem czy tyle, bo ja bym potrzebowała, potrzebowałabym zrobić live'a dłuższego niż trzydzieści minut na TikToku, więc y, muszę zrobić jeszcze jakiś z small talk przez dwie minuty. Więc jeszcze dwie minuty powiem, bo chyba jestem dwie minuty od trzydziestu, a tam dostanę jakieś kolejne awards i to mi odblokuje jakieś możliwości live'owe. To jeszcze Ci powiem tylko jedno, że to, co w przeszłości ukształtowało Ciebie, Twój sposób myślenia, Twój sposób reagowania, to jest rzecz, która jest zależna od Twojego otoczenia i od wszystkiego, co się wydarzyło w Twojej przeszłości. Natomiast tego nie ma, absolutnie tego nie ma. To od, od Ciebie zależy, co z tym dalej zrobisz. To chciałam powiedzieć, że Twoja przeszłość, będę to powtarzała i to warto zapamiętać to hasło, Twoja przeszłość Cię nie definiuje. Twoja przeszłość mówi o Twojej przeszłości, ale to Twoja teraźniejszość powie o Twojej przyszłości. Czyli w momencie, w którym, w momencie, w którym będziesz w momencie, w którym będziesz się skupiać na tym, żeby tu dzisiaj kształtować swoje nawyki inaczej, kształtować swój sposób myślenia inaczej, zmieniać swój sposób funkcjonowania w codzienności, zmieniać swoje reakcje, to Twoja przyszłość się zmieni. Jeżeli Ty się nie zmienisz, Twoje życie się nie zmieni. Ty musisz zacząć zawsze od, cie-, od siebie, od zmiany swoich sposobów działania, przekonań, nawyków codzienności. I to jest zależne w stu procentach od Ciebie. Trzeba pozbyć się myślenia takiego, żeby ona, żeby on, żeby miała lepszy start, żeby miała lepsze dzieciństwo, żeby miała lepszego szefa, żeby miała lepszą pracę, żeby mieszkała w lepszym miejscu, żeby miała lepsze, lepsze zdrowie, żeby miała... Oh my goodness, nie, to nie ma żadnego znaczenia. To są parametry, które są jakieś, każdy ma jakieś przeszkody, każdy ma jakieś benefity, ale tylko od tego, co zrobisz z tym, co masz, zgodnie z hasłem, rób wszystko, co możesz, z tym, co masz, tam, gdzie jesteś i skupiać się będziesz zawsze na tym, co mogę z tym zrobić, co mogę dzisiaj polepszyć, co mogę dzisiaj wdrożyć. Pięć zadań dbające o trzy stany, stan ducha, stan ciała, stan, stan konta.
O tym też mówię w innym live'ie i to wszystko jest dla Ciebie do dyspozycji, bez względu na to, czy, czy, czy Ci się to, czy chcesz wziąć za to odpowiedzialność, czy nie, bo chyba największym takim problemem ludzi, którzy mają z tym problem, to jest to, że nie chcą wziąć odpowiedzialności, bo to fajnie jest się, nie, zasłonić czymś, albo moi rodzice, albo mój szef, albo gdyby coś tam, albo nie mam idealnego zdrowia, albo coś. Twoje sto procent odpowiedzialności, nie? To jest uwalniające. To jest obciążające też, natomiast to jest uwalniające. I ja zdaję sobie sprawę z tego, że decyzje są najtrudniejszym elementem życia, ale z drugiej strony bez możliwości podejmowania decyzji nie mamy władzy nad życiem, a mówimy o tym, żeby mieć władzę. Tyle na dzisiaj. Dziękuję Ci za obecność na żywo, dziękuję Ci za obecność z odtworzenia. Jestem wdzięczna za wszystkie komentarze, lajki, udostępniania dalej, followowanie i wszystkie reakcje, które powodują, że algorytmy, które są takie, jakie są, pozwalają wysłać te nagrania dalej. I oczywiście zapraszam Cię do kontaktu na priv, cokolwiek rezonuje z Tobą. Możesz ze mną się rozwijać, możesz ze mną zarabiać pieniądze, możesz ze mną łączyć i jedno, i drugie. Wspaniałej środy, pozdrowienia serdeczne z mojej pięknej Portugalii i do zobaczenia.